Razer wypuścił ostatnio prawdziwe bangery.
Pytanie, czy dla prawdziwych esportowych świrów?
No jak sami widzicie, mamy tutaj oczywiście nową myszeczkę, klawiaturę i nowe słuchawki. No i to wszystko ma tworzyć zestaw kompletny, idealny dla prawdziwych esportowych świrów.
Ja chciałem tylko powiedzieć, wrzucając kamyczek do ogródka, że to są nowe, stare produkty, bo tak naprawdę i Black Shark, i Black Widow, a DeathAdder to już w ogóle <laughs> wszystkie są znane nie od dziś, to są po prostu kolejne wersje tych produktów.
No, oczywiście wszystkie te produkty znamy, ale tak jak na przykład SteelSeries ostatnio wypuścił też e, Nowa Pro, e, tak tutaj e, mamy odświeżone wersje o nowe feature'y, nowe dodatki i nowe podzespoły.
Pytanie, czy to jest takie odświeżenie, które wprowadzi coś nowego w daną serię? No, zobaczmy. Jedno jest pewne, Razer jest wierny, jeżeli chodzi o design, no bo w zasadzie ani wyglądem, ani tutaj ergonomią on za bardzo nie różni się, ten DeathAdder, od klasycznego DeathAddera, no ale o tym, o to chodzi, że jeżeli mamy myszkę, no to ta kontynuacja powinna jakoś nawiązywać, więc no nie dziwi to.
No tak, wymiary myszki są dokładnie takie same. Tutaj nic się nie zmieniło, czyli dla fanów e, DeathAddera e, to jest dobra informacja. E, natomiast jeżeli widzieliście wcześniej jakieś mankamenty, no to <laughs> może to być informacja negatywna. Natomiast znacznie, znacznie więcej zmieniło się w środku.
Ale podoba mi się to, sorry, że ci przerwę, że minutnik do jajka dodali, nie? Ten odbiornik wygląda trochę jak jajko przepołowione na pół. Pytanie, czy ktoś takie coś się podoba? No.
Mi absolutnie by coś takiego nie przeszkadzało, ale widzę tutaj jedno bardzo dobre zastosowanie. Mianowicie to jest naprawdę ciężkie, w sensie yy, czuć masę tego, tej, tej połowy jajka, tej połowy piłeczki ping-pongowej yy, i faktycznie w momencie, kiedy położymy sobie to na biurku, to to nam nigdzie nie ucieka, nawet pod yy, napiętym przewodem. Ja mam na przykład bardzo duży problem z moim donglem yy, do myszki. On gdzieś tam zawsze się znajduje w losowym miejscu na biurku, on zawsze gdzieś ucieka.
Nie muszę przyznać, ja mam myszkę Razera i ten dongiel to na dobrą sprawę, on nawet nie chce leżeć na tym, tylko on zazwyczaj się unosi i przewraca.
Dokładnie. On się unosi, przewraca, dokładnie. No i kiedy potrzebujemy podładować naszą myszkę, no to nie musimy szukać tego dongla gdzieś tam w plątaninie przewodów. Widzimy tą białą, jasną kuleczkę, wyciągamy, szybko podpinamy naszą myszkę i nie ma problemu, jeżeli chodzi o ładowanie.
Tak, ani problemu w grania w ping-ponga też nie ma. O ile mamy pół stołu.
Nie no, jak? Dwie takie myszki skleić i będziemy grać w ping-ponga.
<laughs> O, wtedy można grać. Czym ten DeathAdder różni się od ostatniego DeathAddera? Bo widzę, że wyglądem i ergonomią no niezbyt.
Zacznijmy od tego, czego nie widać, a co czuć, czyli od wagi. Mianowicie ta myszka została odchudzona o całe siedem gramów. I w przypadku, w przypadku tej masy jest to już różnica znacząca, bo to aż jedenaście procent.
No lekka jest, trzeba przyznać.
Poprzednia, poprzednie wydanie ważyło sześćdziesiąt trzy gramy, ta waży pięćdziesiąt siedem gramów, więc to już jest naprawdę dobry wynik.
No to już dobry wynik.
No, lekkie myszki zdecydowanie wiodą prym obecnie na rynku e, wśród graczy i tutaj Razer radzi sobie dobrze.
R G B zabite zostało.
R G B zostało totalnie zabite. E, nie zabite natomiast zostały switche w tej myszce, które zostały ulepszone. E, mianowicie są to switche optyczne e, cztery zero, e, które mają większą wytrzymałość i szybszą responsywność. Jeszcze szybszą responsywność, bo Razer w poprzednim DeathAdderze już chwalił się naprawdę niesamowitymi, niesamowitymi wynikami.
Ale skoro ja dzisiaj przyjąłem rolę takiego narzekającego, to słuchajcie, bardzo, ale to bardzo specyficzny. Pierwszy raz aż tak specyficzny dźwięk przełączników. Słyszycie to? To jest tak, jakbyś uderzał w taką metalową rurkę.
Mhm.
I to rezonuje ten dźwięk. To jest najgłośniejsza myszka, jeżeli chodzi o przełączniki, jaką e, miałem w dłoniach.
Mam wrażenie, że faktycznie Razer mógłby się pokusić o jakieś wyciszenie tego dźwięku. Ten dźwięk dość mocno rezonuje w środku.
No nie dla kogoś, kto ma z, e, gra, lubi grać w nocy i ma w pokoju jeszcze więcej osób.
No mam nadzieję, że performance tych switchy po prostu wynagradza kwestię tego dźwięku. Sensor został ulepszony i faktycznie mamy tutaj do czynienia z dość dużym skokiem, jeżeli chodzi o jego, e, jego performance. Przede wszystkim świadczyć o tym może fakt, że mamy tutaj do dyspozycji rozdzielczość D P I na poziomie czterdziestu pięciu tysięcy. I tutaj to już robi naprawdę spore wrażenie.
Uuu.
W poprzedniku było to trzydzieści tysięcy D P I, natomiast faktycznie sensor ma być niezawodny, ma być ultra responsywny, ma być fenomenalny i dopieszczony do granic możliwości.
No, cena też jest do granic możliwości <laughs> przesunięta. Ponad siedemset złotych kosztuje taka przyjemność, no.
No, nawet bardziej powiedziałbym, że osiemset złotych.
No, ale powiem szczerze, nie jestem zdziwiony, jeżeli chodzi o nowość e, Razera, która jest e, ich top produktów. No to raczej to jest taka cena, że chyba nie, nie jestem zdziwiony w ogóle ceną, ale nadal uważam, że mogłaby być trochę niższa.
Myślę, że ona też niższa w niedalekiej przyszłości będzie. Już widzieliśmy to wielokrotnie, że faktycznie te nowości na rynku peryferiów e-sportowych zawsze kosztują troszeczkę więcej i one z czasem, z ubiegiem czasu, gdzieś tam po dwóch, trzech miesiącach, gdzieś ta cena spada.
Tak. No, jeżeli chcesz być na czele i zawsze mieć najświeższy sprzęt, no to musisz bulić, przykro mi.
Niestety. No i lecimy z Black Widow w takim razie. V cztery.
Też klasyka gatunku swoją drogą.
Tak jest, zdecydowanie. V cztery, ten K Less, Hyper Speed, czyli to, co u Razera teoretycznie najlepsze.
To, na co narzekaliśmy w poprzednikach, jeżeli chodzi o dongle, tu jest dokładnie taki dongiel. I to nigdy w zasadzie nie leży tak, jak powinno, bo powinno tak, a widzicie, samo gdzieś tam leci i w zależności jak kabel pociągnie, faktycznie ta zmiana jest na plus, niestety jej tu jeszcze nie ma. I urwało ryja.
Przepraszam.
Prawie.
No, ja zawsze to blokuję o jakiś kubek, o jakieś szklanki i tak dalej, i tak dalej.
Trzymam w zębach, no różnie bywa, no.
<laughs> Trzymam zęby, dokładnie. Miałeś się z jajka, a widzisz, jajeczko by tutaj się idealnie sprawdziło.
To prawda, to prawda.
No, na pewno na plus jest to, że mamy tutaj do czynienia z hotswapami, więc switche możemy sobie wymienić. Natomiast jeżeli już przy switchach jesteśmy, no to mamy tutaj zastosowane switche pomarańczowe, czyli switche silent. Dodatkowo wysmarowane tutaj zostały stabilizatory, klawiatura została wyciszona. No i właśnie, czy ten zabieg się udał? Sami posłuchajcie, uwaga, uwaga.
No powiem tak, jest cicho, ale to nie jest najcichsza klawiatura, jakiej słyszałem. Jest taka po prostu klaś klasyczna na obecne standardy.
No ja bym chciał powiedzieć, że jest super, a chciała powiem, że po prostu tyłka nie urywa. No, no tak powiem, no. Faktycznie mamy już do czynienia z klawiaturami, które są a, przesmarowane, mają dodatkowe wyciszenia w postaci pianek i faktycznie ten dźwięk jest zupełnie inny, jest bąbelkowy, satysfakcjonujący. Oczywiście nie wszyscy takiego dźwięku szukają, niektórzy szukają dźwięku charakterystycznej, klasycznej, mechanicznej klawiatury i ten dźwięk tutaj jest zapewniony, ale Razer chwali się tym, że faktycznie ta klawiatura została mocno wyciszona i te te przesmarowane stabilizatory i te switche silent.
No to misja niezakończona pełnym sukcesem <laughs> tego wyciszania.
No,
No zdecydowanie znamy modele i to nawet tańsze i firm mniej znanych, które po prostu są cichsze. Pod względem designu też jest bardzo podobnie i w zasadzie analogicznie do poprzednich modeli. Ciężko tu szukać rewolucji, ciężko też szukać game changera. No jedynie to w porównaniu do poprzednika te makra, które tutaj się pojawiły, oprócz rolki.
tak, mamy roleczkę, mamy przyciski funkcyjne, mamy możliwość tworzenia wygodniejszego makra, tym też Razer się chwali, no i chwali się oczywiście swoją łącznością, tym, że faktycznie jest ultra szybko. Dodatkowo urządzenie możemy podłączyć do trzech urządzeń jednocześnie za pomocą Bluetooth i w wygodny sposób się pomiędzy nimi przełączać. Oczywiście nie może nam umknąć fakt, że jest to klawiatura bezprzewodowa, no i Razer chwali się żywotnością swojej baterii, bo ma być to żywotność na poziomie dziewięciuset godzin ponad.
No to jest...
No, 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 jest tutaj pewne założenie, mianowicie te dziewięćset godzin, <laughs> że nie grasz.
Tak, że nie grasz w ogóle. <laughs>
Jak sobie przytrzymamy przycisk, to o, mamy tryb oszczędności baterii, no i faktycznie wtedy ucinamy wszystko to, co zbędne, podświetlenie, szybką łączność i tak dalej, i tak dalej.
Tryb oszczędnościowy. A. Mhm.
No i faktycznie wtedy te dziewięćset, mityczne dziewięćset godzin zostanie spełnione.
Mhm. Szczerze mało jest różnic. Oczekiwałbym czegoś, co tak jak w poprzedniku, to chociażby ten y, odbiornik był zrobiony trochę innowacyjnie. Tutaj brak takich innowacji szczególnych. No i to wyciszenie, które tak mocno zostało podniesione do rangi głównego game changera, okazuje się, że no konkurencja już robi to lepiej obecnie. No. Kosztuje około sześćset złotych, co, nie, co w odróżnieniu od myszki, no jest tańsze od myszki, czyli nadal nie jest tym takim top tierem, jeżeli chodzi o Razera.
Dokładnie. Chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że sześćset złotych to za klawiaturę mechaniczną i tak dość wysoka cena, ale wiemy, że konkurencja potrafi wyżej.
Nadal dużo.
Zdecydowanie, ale też niżej potrafi konkurencja. Słuchawki BlackShark V cztery.
No i mamy kolejną nowość od Razera i słuchajcie, tutaj już tych zmian jest troszeczkę więcej. E, czy e, chcemy omówić zmiany designowe, czy design do Ciebie przemawia, nie przemawia, jak się podoba, panie hejter?
Wiesz co, jest okej. Generalnie to one sprawiają wrażenie takich właśnie pro słuchawek, których używają w studiach i tak dalej. I chyba w tym kierunku chciał Razer iść, żeby wyglądały tak właśnie jak dla takich e, rozwiązań profesjonalnych, jak na przykład nie tylko gra, ale komentarz i tak dalej. I są wygodne. Są wygodne, nie mają skóry, przez co się mniej będzie pocić, ale robią wrażenie takiej dobrze odizolowanej, ale wygodnej jednostki bardziej niż na przykład właśnie moje Arctis Nova Pro.
No właśnie, bo tutaj mamy słuchawki zdecydowanie lżejsze, z pełną regulacją. E, oczywiście mamy obroty, mamy góra-dół, więc te słuchawki możemy sobie wyciągać.
No to góra-dół jest spoko.
E, mamy memory foam, bardzo satysfakcjonujący i faktycznie te materiałowe nauszniki, które są ogólnie lepszym rozwiązaniem według mnie niż nauszniki z ekoskóry.
Mamy jeden z największych mikrofonów, jakie widziałem w życiu.
Tak, ja byłem naprawdę w ogromnym szoku, jak ten mikrofon zobaczyłem, bo to jest potwór, to jest olbrzym. Mam nadzieję, że za tym potworem i olbrzymem będzie szła też jakość tego mikrofonu.
No ja też mam taką nadzieję, no żeby, że to nie zostało zrobione dla bajeru, tylko w konkretnym powodzie, z konkretnej przyczyny.
Według mnie są to jedne z lepiej leżących słuchawek, jakie miałem gdzieś tam na swojej głowie.
Tak.
Oczywiście zdarzały mi się bardziej komfortowe, ale tutaj jest naprawdę pozytywnie.
Musimy też... Kolejny raz nie doczekaliśmy się tego jajeczka mitycznego i znowu tutaj trochę jest to spadające, tak jak już mówiłem, problem powraca. Te słuchawki są faktycznie top tierem już tysiąc dwieście złotych około, więc tu już nie ma taniości. Trochę brakuje dookoła tego. Fajnie, że mają A N C. Według mnie A N C w topowych słuchawkach to już jest must have, bo naprawdę to robi różnicę.
No właśnie. Tej technologii tutaj jest troszeczkę napakowane więcej. A N C, O N C Piotr wspomniał, ale możemy z tymi słuchawkami łączyć się na cztery różne sposoby. Za pomocą jacka, za pomocą przewodu U S B, jednocześnie je ładując i odsłuchując nadal dźwięk z komputera, co jest ważne, bo poprzednia wersja tego nie umożliwiała i za to Black Sharki też były delikatnie krytykowane. Mamy możliwość połączenia się dwa cztery z siecią dwa cztery gigaherca, więc ten hyperspeed tutaj się nam pojawi, Razerowy. No i mamy możliwość połączenia się z Bluetooth. Dodatkowo mamy możliwość połączenia się z dwoma urządzeniami naraz za pomocą Bluetooth i wireless i z tych dwóch urządzeń naraz odsłuchiwać audio. Czyli jeżeli mamy na przykład dwa komputery, co często się zdarza w świecie streamerskim, albo na przykład
Albo kompa i PlayStation, albo kompa i telefon, to możemy bez przełączania się po prostu mieć w jednym czasie i na przykład teraz jestem na kompie, odchodzę od kompa, wyciągam telefon i też używam. No to jest spoko wbrew pozorom.
to jest spoko. No i słuchajcie, to jest bardzo spoko w momencie, kiedy faktycznie gracie. Macie mecz C S a. Nie możecie go absolutnie przerwać, musicie mieć cały czas to audio na sobie, a jednocześnie dzwoni do was dziewczyna, żona, chłopak, no, ktokolwiek. Odbieracie ten telefon i nadal możecie grać, słuchać wszystkiego, co się dzieje w grze, a jednocześnie rozmawiać. Mało tego, To będzie też bardzo fajne dla tatusiów.
Tak?
Dla tatusiów.
Bo?
Albo dla mam, które grają.
Bo?
Można się połączyć na przykład z niańkami prawdopodobnie, które też e, automatycznymi, które mają e, moduły Bluetooth e, i wtedy słyszeć dźwięki, jak dziecko na przykład sobie śpi gdzieś obok.
O kurde, to już w ogóle o tym nie pomyślałem.
No, ale, ale, ale fajne, fajne rozwiązanie dla trochę starszych graczy, którzy faktycznie już jakieś swoje potomstwo mają.
Wynalazł Insight. Dobrze, ale przetestujmy jeszcze te słuchawki już w walce, w boju, czyli odsłuchajmy i sprawdźmy ten mikrofon.
No i czas na test tego wielkoluda, który znajduje się teraz przy moich ustach. Proszę nie wycinajcie tego i nie róbcie z tego dźwięku na TikToka. No i słuchajcie, mam wrażenie, że tutaj przesterów nie będzie. Patrząc na wykres i teraz na to, co się dzieje, mówię z bardzo wysoko podniesionym głosem, a tych przesterów tutaj być nie powinno. Mam nadzieję, że tak będzie. No i zapomniałem wam wspomnieć o jednej ważnej rzeczy i funkcji tych słuchawek. Mianowicie o tym, że mogą się przełączać, możemy tutaj przełączyć specjalny tryb na boku, żeby regulować głośność między czatem, a między grą, czyli między naszym Discordem na przykład, a między grą. I w momencie, kiedy ziomek się wyłożył, zginął i zaczyna wam marudzić i pierdzielić coś nad uchem, a wy klaczujecie i nie potrzebujecie jego pierdzielenia, to mutujecie go sobie bardzo szybciutko pokrętłem i nie ma tego problemu. No i jeszcze oczywiście chwila szeptu na sam koniec, żeby sprawdzić, czy wszystko wyłapują.
No i jak tam wrażenia?
No, wrażenia niesamowicie pozytywne, przynajmniej u mnie, bo z tego co widziałem, ty miałeś mieszane, mieszane uczucia na twarzy.
Hmm. No tak, bo mam wrażenie, że y, trochę mało basowe są, w sensie, że ten bas tam jest taki minimalny, czyste są, ładnie grają, ale czy za tysiąc dwieście złotych nie oczekiwałbym więcej? Bardzo dobry mikrofon, chociaż też nie bez wad, bo trochę ograniczany ten przester kosztem jakości dźwięku, wtedy co krzyczałeś. Jeżeli nie krzyczałeś, było naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Mhm.
Jak na bezprzewodowe słuchawki, myślę, że bardzo, bardzo dobrze.
Jednak wielkość robi tutaj robotę, jednak, <laughs> jednak wielkość ma znaczenie.
<laughs> No, nie tylko tu.
Natomiast tutaj faktycznie jestem zaskoczony, było względnie czysto, nie było, ten dźwięk nie był poprzesterowany, nie był robotyczny, więc wszystko na plus. Jeżeli chodzi o moje wrażenia audio, też byłem pozytywnie zaskoczony, ten dźwięk był czysty, był bardzo satysfakcjonujący, zwłaszcza przy odsłuchiwaniu muzyki, a to jest to, co najważniejsze. Cena tysiąc dwieście złotych, no sporo.
Powiem ci tak, pozytywnie zaskoczony, dziwne, jeżeli testujesz słuchawki za tysiąc dwieście złotych, myślałem, że właśnie raczej ciężko być zaskoczonym, że coś działa dobrze. Ja bym był zaskoczony, jakby działało źle.
Wrzućmy kamyczek, wrzućmy kamyczek.
Eee, no, a każdy potrafi.
Razer potrafi czasami drogo, a nie dobrze do końca.
To każdy akurat potrafi. Mamy taki zestaw i czy on jest do profesjonalnych rozwiązań? Jak najbardziej, jeszcze jak. Nie ma co ukrywać, pewnie, że jest. Pytanie, czy trzeba mieć aż taki zestaw, żeby grać pro i tyle aż wydać pieniędzy? Wydaje mi się, a wręcz jestem przekonany, że nie. Czy da się zastąpić to produktami w tej samej cenie albo niższej, które dadzą więcej? Na pewno w przypadku klawiatury, w przypadku słuchawek
Dobre pytanie. Zadałeś py...
trzeba by porównać takie Pro, Nova Pro już bezpośrednio.
Za... Zadałeś pytanie, czy to jest zestaw dla e-sportowca albo dla ludzi, którzy faktycznie w e-sporcie chcą się znaleźć. Ja zadałbym inne pytanie. Czy to jest zestaw dla casualowca? Bo to jest pytanie ważniejsze. Jeżeli jesteś fanem Razera, myślę, że tak. Jeżeli nie jesteś fanem Razera, albo nie ma to dla ciebie większego znaczenia, to myślę, że znajdziesz analogiczne produkty albo bardzo dobre produkty, które dla casualowca będą bardzo dobre w niższej cenie.
Tak, to prawda, ale z drugiej strony no chyba prawie o każdym y, pro y, brandzie można powiedzieć, że zawsze jesteś w stanie taniej znaleźć coś, co spełni twoje oczekiwania.
Dobra, słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i,
A ja odlatuję.
i pijcie wojanka do samego ranka. Nara.